Cześć, tutaj Marci i witam Was w pierwszym odcinku z gry Zaginięcie Ethana Cartera. Prawdopodobnie zobaczycie różnicę między tym, jak rozmawiam teraz, a później w grze, ponieważ to przywitanie nagrywam później. Bo to za pierwszym razem mi się po prostu nie spodobało, bo byłam zestresowana pierwszym odcinkiem, więc wiadomo, jak wychodzi. Tak więc może przejdźmy, o czym jest gra w ogóle. Jest to mroczna przygodówka, a przygodówki bardzo lubię. I opowiada ona o zaginięciu tytułowego bohatera Ethana Cartera, który najprawdopodobniej został porwany. I na jego tropie jest główny bohater gry Paul Prospero, detektyw posiadający zdolności paranormalne. To jest taka mała historia, o czym będzie gra. Tak więc bez zbędnego przedłużania ja zapraszam Was do oglądania odcinka i mam nadzieję, że się będziecie dobrze ze mną bawić. Tak więc do za chwilkę.
Nie znałem Ethana Cartera, ale on znał mnie. Gdzie policja nie pomoże, a ksiądz nie uwierzy, tam wzywany jest Paul Prospero, czyli ja. Dzieciaki takie jak Ethan piszą listy. Dostaję ich mnóstwo. List od Ethana wyglądał jak każdy inny, ale były w nim rzeczy, o których żaden mały chłopiec nie powinien wiedzieć. Są miejsca, o których istnieniu niewiele osób ma pojęcie. Ethan znał je na wylot. Jeszcze zanim wszedłem do Red Creek Valley, czułem wciągającą mnie tam ciemność. Wiedziałem, że Ethana Cartera nie znajdę, pukając do drzwi jego domu. Na to było za późno. Żeby go odszukać, musiałem zrozumieć, co to miejsce próbowało przede mną ukryć.
Hej. Bardzo ładnie jest zrobiony świat. Chociaż myślę, że muszę poprawić jeszcze sterowanie, bo jest ono dla mnie trochę za szybkie. Myślę, że tak będzie ok. Jak chodzi o głos dubbingującego, bardzo mi się podobał. Okej. <gasps> Okej. Mamy przytrzymać. Tu nam się coś odkrywa. Czy...
Nie do końca rozumiem, co mam. To może jakieś odległości? Nie do końca rozumiem, czy ma mi się pojawić jakaś cutscenka, albo coś ma mi powiedzieć, że coś dobrze zrobiłam. Okej. A, okej, dobrze. Rozumiem. Czyli będzie nam się po prostu pokazywać jakiś pełny obraz przy każdej z rzeczy. Mhm. Tak, gra to będzie ciekawe przeżycie. Ojoj. Tak, sorka za takie reakcje, ale ja i takie gry lekko straszne, no nie, idziemy ze sobą w parze, bym powiedziała. To widziałam. Okej. Okay. Co, czyli jeszcze jedno, prawda? Mhm. Okej, tędy już byliśmy. O, a, da się tu biegać, dobra. Skakać się nie da.
Zgaduję, że tutaj nam nie będzie wolno przejść. O! Wow. To jest naprawdę bardzo otwarty świat. Okej. Okej. Przeniosło nas w jakieś miejsce. To jest bardzo sporo trupów. Zostawię wam na chwilę, żebyście sobie przeczytali i może streszczę pod koniec. Okej, czyli jeżeli dobrze rozumiem, po prostu był jakiś starzec, który chodził do lasu po sok. Mieszkańcy mówili coś o jakimś amulecie z jadeitu, że on tam go ukrył, a pewnego dnia wybuchł pożar, a ten właśnie starzec przeżył właśnie przez ten sok z drzewa. Mhm. Okej.
Ethan, mówiłem ci, żebyś się tu nie bawił.
Ale dziadku, napisałem coś dla ciebie.
To miłe. Dziękuję. Ale idź już, przeczytam później.
Mhm. To i ten pisał te listy. Mi się wydaje. Którą idziemy? Tam jest niby jakieś przejście i tutaj. Ja bym zobaczyła. My stąd przyszliśmy. Nie, my stąd przyszliśmy. Tam były pułapki. O, jeszcze jest coś, dobra. O! Ej, ale teraz sceneria się zmieniła. Okej. I znowu zostawię wam na chwilę i streszczę zaraz. Okej, czyli tutaj widzimy właśnie o tym podpaleniu, że zginęła kobieta, ale inni mieszkańcy domu przeżyli. Nie odbywała się akcja gaszenia. No dobra.
Tędy możemy przejść. Chyba nie. Ja słyszałam jakieś mruczenie, czy? Ja boję się, że tutaj znowu będą jakieś jumpscary. Okej, przeszliśmy na drugą stronę. Teraz mamy most. Ojeju.
Red Creek Valley.
Okej.
Zwykłe, spokojne miejsce. Życie nauczyło mnie dwóch rzeczy.
Oj.
Tak naprawdę nigdzie nie jest spokojnie i żadne miejsce nie jest zwykłe. Ethan przestrzegał, żebym nie dał się zwieść pozorom. Nie musiał się o to martwić. Rozwiązałem dziesiątki spraw, setki. Ta miała być moją ostatnią.
Okej. Ale widok tu jest przepiękny, naprawdę. No. Mogłabym sobie to nawet tak na tapetę dać. Jedną z gier, której też podobał mi się obraz, znaczy cały świat przedstawiony, to było Metro. 2020, 2033 i Last Light. Były to super gry. Okej. Mamy coś, co się zatrzymało. No, gdybym była tym typem, który w tym siedział, to też bym przez to nie chciała przejechać. Okay, wchodzimy. Mhm. Czyli musimy pewnie jakoś czymś go nas zasilić. Widzę, żebyśmy mogli jakoś bardziej tutaj.
Nie, tu mamy zamknięte. Przebiegnijmy się z drugiej strony. Może bokiem? Nic nie ma? Nie ma. Okej. Lina. Te więzy. Związane. Brak krwi. Mhm. O, ale tutaj już krew jest. To jest resztki zwłok. Ślady krwi. Wiera. A. Coś tu jest jeszcze czerwone. Chciałabym to zbadać. Syna, ropa. Co? Zmyślnie. A tu? Sucha trawa. Okej. Czyli... Ojoj, nie przytrzymałam! Spróbujmy jeszcze raz. No tak. A! No tego tam nie zauważyłam. No dobra, się pewnie będzie zapętlać. No i teoretycznie ta drezyna tu stała. Przejechali się, kogoś potrącili i drezyna została tam. Dobra, teraz może chodźmy po śladach.
Teraz głowy. Mhm. Odcięło mu głowę, ale przy okazji ma wrażenia głowy, więc może ktoś widział, że on przeżyje z ciętymi nogami, ale chcieli mu, nie wiem, pomóc. To wygląda w ogóle jak strzałka. Nie wiem, czy mam iść tędy, chociaż tamtą stronę też chciałabym sprawdzić. Może coś przy wodzie? Ludzie lubią wrzucać rzeczy do wody, jeżeli jakaś sprawa wyszła. Na przykład działa. Ale widok przepiękny. Tam się coś świeci w ogóle. Teraz tak widzę. To są jakieś domy. Okay. I prawdopodobnie tak dotrzemy do tego miejsca, tego miasta, skoro chciało się im zrobić światełka. Zakładam, że coś się wczytuje i będę coś się stanie. Wejdźmy na razie tutaj. Podajmy to. Wydaje mi się, że będzie tutaj sporo do eksplorowania. Tylko że ta gra ma trochę taki open world, więc podobnie musimy tutaj wszystko przeszukać. A dźwięki to nie są jak w naturze.
Chodzenie przez takie chaszcze może też nie jest najmądrzejsze. Przejdźmy tam, gdzie chciałam iść. Czy... A! Rozumiem, czyli tutaj jest po prostu parę ścieżek, którymi można przejść. Okej. Naprawdę fajnie zrobione, że mamy wybór tego, gdzie chcemy iść w ogóle. Aż no, tego spodziewamy się po open worldzie, prawda? Mam nadzieję, że nic tutaj mi nie wyskoczy, bo jak dla mnie jest tutaj troszeczkę za ciemno. Nie, nie. Wow. Krajobrazem to się naprawdę postarali. Muzyka tutaj też jest ładna. Halo, proszę mnie nie straszyć tą muzyką. Chyba troszeczkę za bardzo wybiegam. I może powinnam trochę bardziej trzymać się szlaku, który tam był. Najpierw go muszę znaleźć.
Okej. Czemu teraz biegniemy za jakimś astronautą? A nie widzę. Okej. A tędy, okej. Panie, prowadzisz mnie trochę w kółko i nie wiem gdzie. O, to jest. Dobrze, że tutaj nie ma kończącej się staminy. Ja tu mam podejść? To jest coś, czego się całkowicie nie spodziewałam po tej grze. Dobra. Lecimy sobie w czasoprzestrzeni. Mhm. Jakby ja naprawdę myślałam, że to będzie po prostu taka normalne, przyjemne, nie wiem, śledztwo z... Jest więcej kulek. A, mogę się poruszać, okej.
Okej. To jest o jakiejś bestii, która chciała patrzeć na niebo. Okej. Myślę, że tu jakaś będzie metafora. Nie.
Wyłaź z mojego pokoju!
Opowiadania i opowiadania, nic tylko opowiadania.
Wynocha!
Czytałem Kły, podobała mi się bestia. Przynajmniej wyrwała się z tego zadupia.
O! Myślałam, że będzie z tyłu jakiś obrazek. A tu? Trzeba opowieści. Najlepsza amerykańska scena fiction. Styczeń 1964. To może to wszystko Maxa. Bedroom. Mhm. Czyli to i tak są jego wspomnienia? Albo po prostu wyobraźnia Ethana, bo z tego, co rozumiem, to po prostu podążamy jego ścieżką, która jest naprawdę magiczna. Taka wyobraźnia dziecka, bym powiedziała. Ale myślę, że ten odcinek zakończymy tutaj. Jako że koniec scenki, nie wiem, dobrym zakończeniem. Tak więc na zakończenie dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Jeżeli macie jakieś uwagi, napiszcie mi w komentarzach. I zachęcam do obserwowania i dawania lajków, bo to mnie będzie bardzo motywować. Tak więc dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie. Cieszę się, że wytrwaliście do końca i see you next time. Bye!